Gepard, Lew czy Niedźwiedź to nazwy trzech z sześciu lodołamaczy, które stacjonują w porcie zimowym przy włocławskiej Tamie.
Lodołamacze zostały zakontraktowane na najbliższy sezon zimowy. Stacjonują we Włocławku już od pierwszego grudnia i pozostaną tam do piętnastego marca dwa tysiące czternastego roku.
Obecnie na jednostkach panuje spokój, prowadzone są jedynie wachty dyżurne, jednak lodołamacze są gotowe do pracy po dwudziestu czterech godzinach od wezwania przez cały okres zimy. Akcja prowadzona jest na zbiorniku włocławskim, gdzie stała pokrywa lodowa powstaje jeszcze przed zamarznięciem rzeki powyżej zbiornika.
Lodołamanie ma na celu poprawę warunków spływu kry i lody, kry i lodu z Wisły powyżej zbiornika, no i przeciwdziałanie tworzeniu się zatorów lodowych.
Sama procedura polega na wycięciu przez statki w pokrywie lodowej zbiornika rynny spływowej, sprowadzeniu kry w pobliże zapory i po jej pokruszeniu zrzut poniżej stopnia. Warto dodać, że pomimo trwających na zaporze prac remontowych, zakres robót i jej stan techniczny pozwalają na przeprowadzenie lodołamania oraz późniejsze przepuszczanie wód wezbrania wiosennego. Marcin Kmieć, Telewizja Kujawy.